Jak minęła noc na polsko-białoruskiej granicy? Co się działo? Bo wczoraj wieczorem mieliśmy dość dramatyczne obrazki, próby wypchnięcia osób, które tam są przez granicę. A co się działo później, co się działo w nocy, co się działo nad ranem i co się dzieje teraz?
To znaczy mieliśmy, to o czym pan redaktor mówi, to jest tylko część tej całej sytuacji, z którą mieliśmy do czynienia. Głównym niejako wczoraj wydarzeniem było to, że ci migranci zostali albo zmuszeni, albo wypchnięci, albo po prostu w pewien sposób informacyjnie oddziaływanie na nich zostało przygotowane i zorganizowane przez służby białoruskie, a następstwem tego było to, że wszyscy przemieścili się, do tego doszły te osoby, które jeszcze od strony Grodna się przemieszczały i wszyscy znaleźli się w okolicach przejścia granicznego po stronie białoruskiej w miejscowości Bruzgi. I tam i to, co się później stało, to było właśnie to, o czym często w ostatnich przekazach może tak nie słychać, ale służby białoruskie stanęły na drodze tych osób, które chciały wrócić na to koczowisko, które wcześniej sobie dość dobrze przygotowały pod względem infrastruktury. Tam już przecież są domki, które są pokryte mchem, zabezpieczone przed temperaturą niską, przed opadami, ogniska i tak dalej, i tak dalej. To było dość dziwne, dlatego że wcześniej obserwowaliśmy dosłownie kilka godzin wcześniej, jak opustoszało to koczowisko dosłownie kilkaset metrów dalej. Osoby przeniosły się na to przejście graniczne w Bruzgach,
I rozumiem, że tamci wszyscy ludzie, panie pułkowniku, i rozumiem, że tamci wszyscy ludzie spędzili noc.
a jednocześnie,
Bez tych namiotów, bez ognisk, tak jak widzimy teraz na obrazkach, to tak wyglądała cała noc.
no właśnie, ale jeszcze chcę powiedzieć, że a jednocześnie służby. Tak, dokładnie, ale jeszcze chcę dopowiedzieć, że tutaj też widać było, że strona białoruska miała chyba różne plany w stosunku do tych osób, dlatego że równolegle przerzuciła ich na przejście graniczne, no po to, żeby naciskać na wiadomo w jaki sposób na nas i pokazywać jakie obrazki. Natomiast z drugiej strony dowoziła drewno ciężarówkami na to stare koczowisko. No tutaj spodziewaliśmy się, że te osoby wrócą na noc. Niestety Białorusini zablokowali im drogę powrotu i niejako no, przetrzymali ich tam przez noc w tym miejscu, które teraz właśnie obserwujemy. Oczywiście były też te próby, o których pan redaktor tutaj wspomniał, czyli próby siłowego przepchnięcia, wcześniej zniszczenia infrastruktury tego ogrodzenia przez funkcjonariuszy Straży Granicznej białoruskich, a później siłowego przepchania migrantów na stronę polską. No, szanowni państwo, mamy tutaj do czynienia, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jest to ewidentnie reżyserowane, ewidentnie inspirowane i siłą reżimu białoruskiego niejako formowany ten kryzys, z którym mamy w tej chwili do czynienia, a ci biedni ludzie, którzy są po drugiej stronie, są tylko i wyłącznie amunicją i tylko i wyłącznie instrumentalnie są wykorzystywani przez reżim białoruski.
To panie pułkowniku, żeby podsumować, rozumiem, że koczowisko, które oglądaliśmy przez ostatnie kilka dni, jest puste, chociaż z jakichś powodów tam były zwożone materiały i teraz wszyscy ci ludzie są cały czas na przejściu granicznym. To się nie zmieniło.
Tak, dokładnie. Tam jeszcze dołączyła grupa właśnie tych osób przemieszczających się gdzieś tam od strony Grodna. Natomiast tak, to jest miejsce w tej chwili główne, ale pamiętajmy o tym, że tak zresztą jak w ostatnich dniach strona białoruska szuka migranci, oczywiście my widzimy migrantów w ostatecznym takim rozrachunku, którzy naruszają nielegalnie naszą granicę i próbują się przedostać, ale to przecież jest inspirowane przez Białorusinów, którzy wskazują im te miejsca, gdzie mogą podejść, gdzie mogą próbować znaleźć takie miękkie podbrzusze i próbować tam przemieścić się przez granicę, ewentualnie pomagają im w tym, niszcząc nasze te umocnienia, które są w tej chwili na granicy. Więc tak naprawdę dzisiaj mieliśmy 100-osobową.
A panie rzeczniku, ma pan statystyki dotyczące, właśnie, ma pan statystyki dotyczące tego, ile osób w tej nocy próbowało się przez granicę w innych miejscach niż to przejście, które jest chronione, przejść?
Nie, nie, musi pan redaktor zrozumieć moją rolę w tym wszystkim i rolę wojska. My jesteśmy instytucją, która wspiera Straż Graniczną i tutaj Straż Graniczna, widziałem dzisiaj, już publikowała pewne statystyki, więc do nich odsyłam. Natomiast była sytuacja tej nocy, że 100-osobowa grupa migrantów próbowała, to było na południe mniej więcej, na wysokości, na południe od Białowieży, próbowała tam też w sposób siłowy naruszyć naszą granicę i z takimi sytuacjami mamy miejsca oczywiście. Można powiedzieć, że teraz te działania dzielą się na działania, które są prowadzone w dzień pod niejako propagandowe użycie tych migrantów i to właśnie w tej chwili chociażby obserwujemy, czyli chodzi o nagranie ich, o pokazywanie tego później w światowych mediach i granie tym obrazkiem, oddziaływanie na emocje i tak dalej, i tak dalej. I po to oni są spędzani w takie miejsca, jak tutaj właśnie to przejście w okolicach miejscowości Bruzgi. A z drugiej strony mamy działania w nocy, kiedy są oni przewożeni lub, no, kolokwialnie mówiąc, przepędzani na inne odcinki, gdzie próbuje się ich po prostu przepchać na drugą stronę granicy do Polski. No, można powiedzieć, że są to takie działania. Oczywiście tutaj wokół tego mamy jeszcze całą serię prowokacji, całą serię działań takich, które zmierzają, no właśnie, prowokacyjnych ze strony służb białoruskich, czy to strzały, czy gdzieś strzały z amunicji ślepej widzimy w lesie przemieszczających się funkcjonariuszy, którzy przeładowują broń, oddają strzały w powietrze. Ostatnio też odnotowujemy na wysokości, na kierunku Lubelszczyzny, na Bugu próby też przekroczenia granicy tej na rzece Bug pontonami. Tam też oczywiście jest Straż Graniczna z wojskiem. My tam również też jako Wojska Obrony Terytorialnej delegujemy łodzie płaskodenne do tego.
I panie pułkowniku, tu postawimy kropkę. Bardzo dziękuję za tę relację. Pułkownik Marek Pietrzak, rzecznik prasowy Wojsk Obrony Terytorialnej. Bardzo dziękuję za spotkanie, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.